Cześć kochani, witam serdecznie w dzisiejszym odcineczku. Oczywiście na początku e, chciałabym Was poinformować, że do wszystkiego linki macie w opisie oraz do playlisty z hauli z Aliexpress. E, no i już tutaj nie przedłużam, także zaczynamy odcineczek. Jeżeli chodzi o moją topkę z pielęgnacji, a to mam jedną rzecz, którą do końca nie wiem, czy byście określili jako pielęgnację, czy nie. Ja osobiście tak, yy, <laughs> dlatego pokażę ją jako pierwszą. Ym, to są takie, słuchajcie, nożyki ym, do brwi, gdzie właśnie jak macie jakieś odstające włoski, to sobie po prostu je przycinacie y, i dzięki temu możecie je regulować sami w domu bez wyrywania ich. E, powiem Wam, że dla mnie to jest najlepszy produkt na świecie, e, z tego względu, że po prostu e, moje główne problemy z brwiami to to, że mi tutaj zawsze rośnie za wysoko e, i właśnie jakieś tutaj tego typu fragmenty. Także dzięki temu nie muszę już chodzić do kosmetyczki, tylko zajmuję się swoimi brwiami sama. E, no i też to jest bardzo tania rzecz, także serdecznie polecam. No i oczywiście, jeżeli nie chcecie tego wykorzystywać do brwi, tylko do twarzy, to również można. Kolejną rzecz, jaką mam dla Was tutaj um, do pokazania, to jest coś, co kupowałam bardzo wiele razy. Um, To jest, słuchajcie, Mexican Daisy Moisturizing Water Depth z Bioaqui. Jeżeli chodzi o to, to jest taki tonik nawilżający, bo jeżeli wiecie lub nie, to właśnie azjatyckie kraje mają tonik nawilżający bardziej niż wyrównujący pH. I po prostu to pachnie niesamowicie, ubóstwiam. Jest bardzo przyjemne, zwłaszcza jeżeli wcześniej zdejmowaliście właśnie makijaż, który był, nie wiem, wodoodporny czy coś i trochę się naszarowaliście. Albo na przykład jak ja często zmywam szczoteczką taką specjalną elektryczną, no to to po prostu fajnie koi i nawilża po tym. I tak serdecznie, serdecznie po prostu produkt polecam. Kolejna rzecz jest z tej samej serii, tylko że to już jest, słuchajcie, cleanser i jeżeli o niego chodzi, to on niestety już nie ma tego zapachu, <laughs> nad czym ja ogromnie ubolewam. Ja go, słuchajcie, zazwyczaj właśnie odkręcam i wyciskam, bo jest bardzo gęsty i wydaje mi się, że ta po prostu dziurka tutaj jest za mała i zbyt ciężko go się w ten sposób wyciska. By the way, poświęćmy chwilę na tą bluzę z napisem YouTube. Dziękuję bardzo, dostałam na urodziny od Zecika. Dobra, kolejna rzecz to jest, słuchajcie, Cleanser, który właśnie Zecik używa. To jest Bioaqua Pure Skin Anti-Acne Light Print and Cleanser. To jest, słuchajcie, właśnie bardziej jak macie jakiś trądzik, czy pryszcze, czy coś w ten deseń, jak macie właśnie taką skłonność, problemy, to na pewno fajnie pomaga i zapobiega na przyszłość. Tylko jakby pamiętajcie, że pierwsze dwa użycia, no to Was może naprawdę wysypać, bo jakby to wyciąga wszystko właśnie z twarzy. No i tutaj bym powiedziała, że raczej też ciężko się wyciska, nie tak ciężko jak ten poprzedni cleanser, ale też bym raczej polecała odkręcać i sobie wyciskać. E, także tak, z cleanserów to wszystko. E, może przejdźmy teraz bardziej do pielęgnacji. W zasadzie chyba już tylko to nam zostało. E, to jest Laiku krem Moisturizing Multi-Effect Nourishing Eye Cream. Tutaj jest trzydzieści gram. E, I jeżeli chodzi o ten krem, to po prostu um, używam go i kupuję zamiennie właśnie z tej samej serii e, z kremem z Bioaqui. Z tego względu, e, że po prostu to już zależy, gdzie e, jest po prostu taniej, bo jeden krem ma trzydzieści gram, drugi ma chyba dwadzieścia pięć. I w zależności na to, na który jest promocja, który wychodzi taniej w przeliczeniu na gramy, to ten sobie po prostu kupuję, bo obydwa kremy bardzo, bardzo lubię. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o kremy, tutaj słuchajcie, wyjmę z takiej torebeczki, bo to jest krem, który używam właśnie jak, <laughs> jak podróżuję. To jest Sextuple Conceal Concentrate Aloe Gel, trzydzieści gramów. I to jest taka, słuchajcie, tubka, gdzie po prostu jest żel, jak widzicie, również końcówka, także to są naprawdę moje topki, topki, topki. Fajnie pachnie, bardzo żelowa konsystencja, co ja bardzo po prostu uwielbiam. Ja innych kremów nie cierpię i nie używam. By the way, to też jest właśnie żelowa konsystencja. I tak serdecznie, serdecznie ten krem polecam. Jeżeli chodzi o dalsze kremy, no to mamy krem z Bioaqua Kiwi Fruit Snail Tender Skin Sleep Mask. I ja właśnie najczęściej używam ten krem na noc. Jeżeli chodzi o ten krem, no to widzicie, że ubóstwiam i będę musiała zamówić kolejne opakowanie. A propos kremów, to jest z tej samej serii, tylko to jest Pomegranate Fresh Moisturizing Mineral Sleep Mask. I to już bardziej używam na co dzień czy pod makijaż. To jest na pewno zdecydowanie lżejszy kremik. A jeżeli chodzi o konsystencję, no to też jest właśnie żelowa. Jak widzicie, sama się teraz przesuwa. No tutaj mi po prostu mniej się zapach podoba. No i przez to, że jest mniej nawilżający, to jakby rzadziej go używam. Dlatego myślę, że tym razem kupię po prostu tylko i wyłącznie ten.
Co tu jeszcze takiego mamy? Mamy, słuchajcie, um, Pingju Lazy Pig Bubble Clean Mask. I jeżeli chodzi o tą maskę, to ja ją bardzo często lubię używać, jeżeli nie używam właśnie cleansera, albo nawet i przed. I to jest taka maska, która robi właśnie bąbelki po pewnym czasie na Waszej twarzy. I właśnie to jest takie fajne uczucie, takie ni to, ni to swędzenia, ni to pękania tych bąbelków, także ja ją troszeczkę wmasuję, zostawię i zobaczymy, czy te bąbel-, bąbelki się <laughs> pojawią, żeby Wam pokazać przed zakończeniem filmu. Kolejną rzecz, jaką mam tutaj dla Was do pokazania, to jest R-Top R Maternity Repair Stretch Marks Treatment Enhance Skin Elasticity, chociaż to mi się wydaje, że to są rzeczy, które robi. No i to jest Mango Remove Pregnancy Scars Cream. To jest krem przeciw rozstępom, <laughs> nie wiem czemu, ale wszystkie są dla matek w ciąży, także ja jakby tym się nie przejmuję, jeżeli chodzi o wskazania. To jest nierozpoczęta, jeszcze zamknięta buteleczka, ale to jest ta, którą ja używam na co dzień. Zapach mango, nie powiedziałabym, że to tak do końca mango, to jest ni to mango, ni to brzoskwinia, ni to po prostu jakiś owoc. Na pewno bardzo fajna konsystencja, taka łatwo wcierająca się, taka kremowa po prostu, bardzo, bardzo przyjemny. No i fajny, no bo kosztuje mniej więcej dziesięć złotych w przelicz-, na czterdzieści, za czterdzieści gram w przeliczeniu ile płacimy za jakieś kremy przeciw rozstępom w aptekach czy drogeriach, no to wydaje mi się, że się opłaca, ale postaram się Wam też zostawić update, bo jak wiemy, bardziej liczy się skuteczność, a ja rozstępy mam co chwila. Przytyję dwa kilogramy, rozstępy. Schudnę dwa kilogramy, rozstępy. E, cały proces jakby jak zaczęłam rosnąć, bo e, w ogóle taka historia, nie wiem czy ciekawa dla Was czy nie, w gimnazjum, e, inaczej w szóstej klasie podstawówki miałam metr pięćdziesiąt siedem, w pierwszej gimnazjum miałam metr sześćdziesiąt trzy i skoczyło do metr siedemdziesiąt, a już w trzeciej klasie gimnazjum miałam metr siedemdziesiąt osiem, obecnie mam metr osiemdziesiąt i pół, także rosłam ogromnie, ogromnie szybko i po prostu, wiecie, no rozstępy temu towarzyszyły i szkoda, że mi nikt wcześniej nie powiedział, że są takie rzeczy jak kremy na rozstępy. Także rozstępów mam pełno, i tych kolorowych, i tych już niekolorowych i po prostu testuję, co się da, co pomoże. No i oczywiście ostatnia rzecz, którą również widzieliście chyba w moim top dziesięć makijaż, to jest sówka, to jest balsam taki do ust. Ten jest akurat truskawkowy, o zapachu truskawkowym, ale są również inne, są miętowe, jakieś fioletowe, to nie pamiętam jaki to jest, ale zaznaczam, to nie jest to samo co to w Rossmannie, ten jest zdecydowanie, zdecydowanie lepszy. Nie wiem, czy widać, ale zaczynają się robić bąbelki, a nie mam więcej czasu, żeby czekać Wam pokazywać, bo pokazuje mi, że mam czterdzieści sekund na karcie pamięci, jeżeli chodzi o nagranie. Także jeżeli jest ktoś tutaj nowy albo ktoś tu nie zasubskrybował, to będę bardzo wdzięczna za subka. No i trzymajcie się ciepło. Pa, pa!